Dzień dobry, hej, hej. Chciałam się z Wami przywitać, yy, przywitać Was w kolejnym vlogu. Znowu mamy piątek, piąteczek, piątunio. Ja zaczęłam nagrywać dla Was drugi odcinek podkładowy i tym razem wystartowałam z podkładami marki Eveline, także drugi odcinek będzie Eveline, czyli tak jak Wam powiedziałam, marki drogeryjnej, mojej ulubionej. E, tak, więc jeden odcinek udało mi się nagrać. Mam nadzieję, że mogę liczyć na Waszą obecność. A ja teraz się akurat ubieram z Ignasiem, idziemy do sklepu i właśnie przed samym wyjściem zlał mi się w gacie, rozumiecie, to już cały był ubrany. Ja poszłam się szybciutko <laughs> dokończyć, ja ubierać, a niedawno sikał na nocniczek i po prostu nagle mnie woła mama, cały po prostu ulany, jakby przynajmniej z dwa litry wypił. <laughs> Także było przebieranie od stóp do głów. Ja teraz szybciutko właśnie dokończam się ubierać i lecimy. Na sobie mam golfik z Bonprixa, przyszło do mnie zamówionko, pokażę Wam na pewno, ale tymczasem muszę się pożegnać. Zobaczymy się za jakąś chwilę, bo właśnie lecę na małe zakupy. A może jednak Wam pokażę szybciutko jeszcze zanim wyjdę, co mam na sobie. W sumie i góra, <laughs> i spodnie są z Bonprixa. Nie wiem, czy spodnie są jeszcze dostępne, one są tutaj z Lampasem. Jak widzicie, ja je dosyć dawno temu, kurczę, czy na samym początku, w pierwszych dwóch zamówieniach je miałam, ale w każdym razie nie wiem, czy one są jeszcze dostępne. Są z dość wysokim stanem tutaj i one teraz lepiej na mnie trochę pasują, jak właśnie schudłam, niż jak byłam taka bardziej, wiecie, powiedzmy okrągła, jeśli można tak w moim ym, przypadku powiedzieć, ale w każdym razie teraz lepiej, lepiej leżą i mniej zjeżdżają. Jak byłam grubsza trochę, to bardziej mi tak, wiecie, zjeżdżały. No i tutaj golfik, myślę, że główny, główny gwóźdź programu. Zamówiłam sobie właśnie teraz dwa golfiki, dwa sweterki, później Wam pokażę, jak na mnie wyglądają, <laughs> ogólnie całe zamówienie. Ale myślę, że golfik zacny, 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 w ogóle ten kolor, no myślę, że kolor mi pasuje ogólnie w analizie kolorystycznej też miałam kolorek granatowy, także za, idę za e, namową <laughs> Ani, może nie za namową, ale po prostu tutaj z jej, mm, ona mi robi analizę, Ania mm, Przybylska, e, podlinkuję Wam tutaj na dole, Anię na pewno znacie, Fokusowana, e, robiła mi analizę kolorystyczną dla przypomnienia, bo może nie wiecie, e, i właśnie jednym z kolorków, e, które mi pasują, był właśnie też kolorek granatowy i widzicie, i włosy troszeczkę zmieniłam za właśnie po analizie kolorystycznej Ani. Ja mówię za namową, mam nadzieję, że Ania się nie, nie obrazi absolutnie, więc kolorek troszeczkę zmieniono, on mi się wypłukuje, wiadomo, ale jednak poszłam w te cieplejsze tony. Do tego, wiecie, próbuję właśnie, jak wybieram ciuchy, bazować na takich kolorach, które Ania też mi poleciła i mówiła, że będzie dobrze. Jeśli chodzi o moją urodę, ja jestem jesień z podtypem lata, więc granat tutaj, jeśli chodzi o No właśnie moją urodę, mój typ urody jak najbardziej na tak. I myślę, że rzeczywiście jest coś w tym. I to nawet nie coś, a duże coś.
Dobra, słuchajcie, będzie teraz śmiech. Uwaga, uwaga, w ogóle golf. Bardzo mi się kojarzy tak, nie powiem, że luksusowo, ale bardzo, bardzo elegancko. Jeszcze do tego płaszczyk i czuję się jak taka bizneswoman. No, tak jest. Jednak ubiór potrafi, kurczę, tak dać, dać może nie poczucie wartości, ale troszeczkę podbudować i jednak, kurczę, jak kobieta się ładnie... Halo, halo! Jak kobieta się ładnie ubierze, to jednak, kurde, no... Pół żartem, pół serio, moi drodzy, pamiętajcie. Dobra, lecimy, bo już jesteśmy gotowi. Już, już w końcu lecimy.
Dobra, my jesteśmy w domu, byliśmy na takim krótkim spacerku w sklepie, tak jak wam mówiłam, ale co muszę zauważyć, bo ja zawsze z jakąś brudną bluzką normalnie, grzesorkiem. Cała ja. W każdym razie, że tak się ustawię, muszę wam powiedzieć, że już tak, już taka typowa, typowa jesień przyszła. Taka typowa, typowa jesień.
No, a ja wskoczyłam w swój strój domowy. <laughs> Dajcie mi w ogóle znać, czy wy też tak macie, że w domu chodzicie typowo, typowo po domowemu, czyli jakaś koszulka, dresiory, czy też, nie wiem, leginsy, czy nie. W domu też ładnie musicie wyglądać i um, też jakieś dżinsy, koszulka, może nie wiecie, buty na obcasie, w szpilkach, ale że wiecie, normalnie się ubieracie rano, wiecie, cała higiena, makijaż, e, może nie jakiś też full make-up, ale normalnie się szykujecie, wskakujecie w dżinsy, w koszulkę i też po domu w dżinsach, w koszulce, bo chcecie po prostu czuć się lepiej, um, a lepiej się czujecie właśnie ubrane, tak wiecie, ładnie, schludnie, czy też jesteście team dres, mam dres i w ogóle. Ja jestem typowy, typowy w domu dresiarz, <laughs> czyli dresy, koszulka luźna i, i tak, taki, taki mój outfit domowy. E, no, więc taka ja, a wy jak? No więc jesień na dworze i jesień w ciuchach, czyli sweterki postawiłam tym razem na górę i tutaj widziałyście już ten y, golfik numer jeden. E, tutaj mam taki sam, tyle że właśnie w takim przepięknym y, rudo-brązowym kolorze. No, boski jest ten kolor. E, sweterek bez golfu, czyli e, taki o, po prostu typowy sweterek, sweterek. No i identyczny, ale też właśnie w kolorze szary, może nie też właśnie, ale w innym kolorze szary. O. Dobra, mamy golfik numer jeden z Bonprixa. W sumie numer dwa widzicie, bo tamten granatowy widzieliście. Też jakoś tak wygodniej chyba będzie mi pokazać w stylizacjach. Zobaczcie, z botkami takimi rudymi. Dżinsy, granatowe dżinsy, swoją drogą też z Bonprixa, wysoki stan. Takie w środku troszeczkę ocieplane. No powiem wam, że te sweterki są bardzo, bardzo ładne, naprawdę. Fajnie leżą, to jest rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem. Spodziewałam się, że będą większe, ale powiedziałabym, że to jest takie trzydzieści No w sumie, w sumie pomiędzy trzydzieści sześć a trzydzieści osiem, no.
Dobra, kochani, mamy sweterek. Poczekajcie, troszeczkę Was rozjaśnię tutaj, bo chyba jest tak dosyć ciemno. W ogóle pogoda też jest do bani, więc o, może będzie o lepiej teraz widać. Słuchajcie, to jest ten sweterek bez golfika. Do góry one rozmiarowo bardzo podobnie wypadają. Ja Wam mówiłam um, przy tym golfiku um, rudym, że on właśnie um, to nie jest chyba ani trzydzieści sześć, ani trzydzieści osiem. trzydzieści osiem na pewno nie, bo wydaje mi się, że emeczki są troszeczkę większe, więc faktycznie to jest takie pomiędzy, pomiędzy S-ką a M-ką. Chociaż powiem Wam, że jestem zaskoczona, bo Bonprix przy rozmiarze trzydzieści sześć trzydzieści osiem wypada zawsze taki większy, że dziewczyny piszą um, ogólnie, żeby brać um, rozmiar w Bonprixie rozmiar mniejszy niż nosicie standardowo. Także ja zwykle przy bluzkach mam trzydzieści dwa trzydzieści cztery, chociaż um, powiem Wam, że ja teraz wolę troszeczkę bardziej takie rzeczy, wiecie, mniej, mniej dopasowane, więc ten rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem wypada spoko dla mnie. Także tutaj mamy ten sweterek szary, on jest bardzo fajny, to nie jest ani cienkie, ani grube, takie właśnie fajne, pośrednie. Myślę, że na jesień super, nawet, do, nawet w zimę będzie spoko. On jest bardzo milutki, taki fajny, ma długie rękawy, mega, mega plus za długie rękawy. Słuchajcie, zobaczcie, mam długie ręce, więc wypada to świetnie. Dla osób, które mają długi rękaw, fajny dekolt w serek. No i tutaj mamy też taki ala mankiet, powiedzmy, też możemy sobie go właśnie zostawić tak, o, ja go miałam ostatnio do spodni, coś w tym rodzaju, że tak o, tak jakby, o właśnie, zobaczcie, słuchajcie, na dwa sposoby możemy nosić, czyli ten mankiet wykorzystujemy jako takie przytrzymanie tego sweterka i mamy taki krótszy sweterek, który też fajnie wygląda, ale też możemy go założyć normalnie standardowo, o proszę bardzo, tak. I wygląda też spoko. Ja właśnie w tym zamówieniu postawiłam na górę i bardzo fajnie te sweterki wypadają. I jeszcze pokażę Wam ten czerwony. <laughs> Dobra, kochani, w sumie dużo się nie zmienia, tylko kolory. I tutaj mamy przepiękną czerwień, przepiękny kolor czerwony. Jak widzicie, z granatem super się tutaj to wszystko zgrywa. No i mówię, zmiana tak naprawdę koloru, mamy to samo, tak naprawdę super długie rękawy. To jest ten sam sweterek, ale wiecie, czasami jest tak, że kolor zdarzało się tak, ja nie mówię, że w Bonprixie akurat, że akurat, że na przykład <laughs> ten sam sweterek tej samej firmy w różnych kolorkach inaczej się prezentował, czy miał na przykład troszkę inny materiał, czy nawet troszeczkę inny krój. Tutaj jest wszystko ok, wszystko się zgadza. Bardzo, bardzo fajny. Ten rozmiar jest dla mnie super. Naprawdę cieszę się, że wybrałam właśnie, chyba zaczynało się od trzydzieści sześć trzydzieści osiem i ja tak troszeczkę powątpiewałam, czy zamawiać, czy nie zamawiać, czy czasem nie będzie za duży, wiecie, taki workowaty, ale naprawdę wyglądają super, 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 także jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia i już Wam pokazuję rzecz ostatnią.
I słuchajcie, ostatnią rzeczą są takie, jak widzicie, buty, botki.
I ja je roz-, zamówiłam tak naprawdę troszkę na dobicie zamówienia, bo one były w mega promocji za czterdzieści dwa złote. I słuchajcie, wzięłam rozmiar czterdzieści, jak zwykle w Bonprixie. Na dole w komentarzach dziewczyny pisały, żeby brać rozmiar większy niż zwykle. No ale ja się zasugerowałam tym, że i tak czterdzieści to i tak jest więcej niż zwykle ja kupuję, bo ja kupuję w zależności od marki trzydzieści dziewięć, czterdzieści. No a tutaj mówię, no czterdzieści jeden, no bez przesady. One są ocieplane, zobaczcie, bardzo fajny, taki fajny misiu tutaj jest w środku. Dziewczyny też pisały, że dla posiadaczek e, niskiego podbicia i zgadzam się z tym, że one tak dosyć ciężko wchodzą. No i niestety są na mnie na mega, mega styk.
Styk.
Wiecie co, tak, że założę je i takie są, noga jest od jednego do drugiego, od początku do samego końca. Nie mam żadnego luzu, absolutnie gruba skarpeta w ogóle nie wchodzi w grę, chociaż one są tak ocieplane, że nie ma nawet sensu. Jeszcze za chwilę je przymierzę na skarpetę taką normalną, bo przymierzałam na gołą stopę i na taką, wiecie, rajtuzową. No i się mega zastanawiam, czy czasem ich nie zwrócić. No i wtedy wiadomo, będę miała na koncie tą kwotę, plus może sobie po prostu dopłacę i kupię któryś z tych sweterków jeszcze w innych, w innym kolorze, bo one są w przeróżnych kolorach i chyba tak po prostu zrobię. Także zastanawiam się bardzo. A co do samych botków, to ogólnie powiem Wam, że naprawdę są spoko, bardzo ładnie wykonane, takie a la kowbojki troszkę. Mówię, że na niskie podbicie super fajne, ocieplane, także nie mam nic do zarzucenia, poza tym, że właśnie rozmiar jest jakiś taki dziwnie za-, zaniżony. No i musiałabym mieć chyba czterdzieści jeden. I żałuję, powiem Wam, bo takie na pewno by mi się przydały, wiecie, na niskim, do latania, do biegania. Mówię, jeszcze się zastanowię, bo jeszcze mam chwilę czasu, poprzymierzam dokładnie na skarpetę i zobaczymy, bo szczerze powiedziawszy nie chce mi się odsyłać, no ale jak, jeżeli odeślę, to po prostu na to miejsce zamówię sobie kolejny sweterek, także zobaczymy. W każdym razie jakby co, to botki super i ja Wam tutaj pod spodem podlinkuję wszystkie rzeczy, które ja mam, także jakbyście były zainteresowane, to od razu bezpośrednio macie przekierowanie, tak? No, linki potrzebne. Także
Dobra, słuchajcie, dzisiaj kolejny dzień testu podkładu i dzisiaj testuję dla Was Selfie Time od marki Eveline i muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona tym, jak moja buzia wygląda. <coughs> Nie mogę założyć. I właśnie tutaj wyczytałam w tym, co producent pisze, że jest, że dzięki temu podkładowi skóra zyskuje taki perfekcyjny wygląd i jest gotowa do robienia selfie. I muszę Wam powiedzieć, że faktycznie coś jest w tym podkładzie, że on przepięknie wygląda w kamerze, zobaczcie. To jest kijowe w ogóle światło, a mimo wszystko zobaczcie, jak ta skóra wygląda na taką wygładzoną, na taką wypielęgnowaną, taką zdrową, świeżą i w ogóle. Mm, powiem Wam, że no, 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 ogólnie marka Eveline, sama marka Eveline mnie za każdym razem zadziwia, wiecie, coraz bardziej pozytywnie tymi produktami, które gdzieś tam testuję, gdzieś się pojawiają. No, powiem Wam, że
Kurde, tak, tak tania marka, a normalnie takie fajne produkty. Super, super, super. Ja naprawdę powiem wam, że to jest moja ulubiona marka kosmetyczna, taka typowo drogeryjna. Uwielbiam, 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 także super, naprawdę ten podkład się zapowiada. Wow, zobaczymy, jak on się utrzyma w ciągu godzin, bo mam go z dwie godzinki może na buzi. Dopiero także mamy początek. Ja tak podkłady mam około ośmiu godzin zawsze na, na buzi, więc no zobaczymy. Ale no póki co od nałożenia do teraz jest uh, pięknie. Ok, a na obiad dzisiaj pancake'i i ja robię je z takiego przepisu. Jakby ktoś z Was był zainteresowany, to proszę bardzo. I tu niby są składniki dla czterech osób. Dosyć sporo ich wychodzi. I tutaj mamy, jak widzicie, nie trzeba mieć żadnego jogurtu naturalnego, ani jakiś tam, nie wiem, kiedyś były w ogóle, nie wiem, czy z maślanką, czy z czymś tam. Bo wiem, że różne są te przepisy, ja mam taki, także jeśli jesteście zainteresowani, to sobie zrobicie, zróbcie, zrobicie, <laughs> zróbcie sobie screenka i, i spróbujcie, bo naprawdę spoko przepis.
No, a my pancake'i jemy z dżemem, z, tutaj akurat mam maliny rozmrożone, troszeczkę je posłodziłam, bo były mega, mega kwaśne. Często też robię bitą śmietanę, dzisiaj akurat bitej śmietany nie mam, więc będzie dżem i to jeszcze mam jogurty typu danio albo też jakiś tam morelowy, bo też chyba jakiś mam z Jacobelli, więc też może być jogurt do tego, także po prostu co tam lubicie, albo z cukrem, pudrem po prostu najzwyczajniej.
W międzyczasie kawa. Robię taką jak e, robiłam latem, teraz jest ciepłym mlekiem, ale ubijam piankę, bo ubijałam raz mleko i powiem Wam, że coś nie tykło, nie pykło i nie bardzo. Wolę ubić piankę i dodać ciepłego mleka. Także.
Dobra, słuchajcie, mm, nagrałam przed chwilą Wam sprawozdanie e, i odzywam się do Was tutaj, ale może Was ściągnę po prostu tak tradycyjnie, e, bo mam vloga, a nie jakieś takie, wiecie, poważniejsze filmy. E, nie, żeby vlog nie był poważny, ale wiecie, o co mi chodzi. I słuchajcie, mm, robię to celowo, e, dlatego że wiem, wiem, że większość z Was nie obejrzy testu moich podkładów. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. I teraz właśnie strzelam sobie chyba sama w kolano, bo nie powinnam tego mówić, dlatego że nie, ci, co nie oglądają właśnie, nie powinnam Wam tego mówić, ale mm,
Albo nie powiem właśnie i zrobię to celowo i zachęcę Was, żebyście poszły. Właśnie tak. Miałam się wygadać, ale się nie wygadam. Koniec. Nie ma opcji. Dzisiaj um, testowałam podkład i co Wam chcę powiedzieć, to oglądajcie filmiki kosmetyczne na YouTubie. Już nie mówię tylko o mnie, ale też o innej dziewczyny, bo ostatnio nawet na story uzmalowanej usłyszałam bardzo smutne y, słowa na temat właśnie y, filmików kosmetycznych, y, a raczej właśnie takiego troszeczkę, jakby to powiedzieć, no ten YouTube taki makijażowy, kosmetyczny umiera niestety, co nad czym ja ubolewam. Nie żebym była, wiecie, jakimś mega freakiem makijażowym i tutaj Was serwowała Wam przeróżne makijaże i tak dalej, i tak dalej, ale, ale mimo wszystko, wiecie, Wy gdzieś tam chciałybyście, żeby te filmiki kosmetyczne były, ale tak naprawdę oglądalność jest bardzo, bardzo słaba i tak naprawdę ja nie zauważyłam, żeby, nie wiem, filmiki gadane były super wow, bardziej oglądane, albo coś w tym rodzaju. Po prostu ludzie lubią prywatność, ludzie lubią to, co się pokazuje, co się gotuje, co się ma w łazience, co się ma w kuchni, gdzie się było, na jaką wycieczkę się pojechało, ile się schudło, ile się przytyło, czy jest się w ciąży, czy też się nie jest w ciąży, albo czy się rozwiodło, albo się nie rozwiodło. Taka, wiecie, ludzka ciekawość, to nie jest nic z tym złego absolutnie, jeżeli, wiecie, zachowujemy taki balans do tej ciekawości <laughs> i w ogóle. No bo tak, bo vlogi są naprawdę bardzo dobrze oglądane, a niestety te filmiki kosmetyczne idą w dół. Ja już nie mówię o swoim kanale, bo właśnie Zmalowana mówiła o sobie, że bardzo ma właśnie ogólnie ostatnio słabe zasięgi, że jak patrzy na statystyki filmów, swoich makijaży i tak dalej, i tak dalej, to że niestety spadają w dół bardzo, bardzo, bardzo i zastanawia się nad rezygnacją, bo tak naprawdę, wiecie, ona wkłada i ja nie wątpię w to, wkłada mnóstwo pracy i też w, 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 w sprzęt inwestuje, wydaje naprawdę duże pieniądze na sprzęt, ma swoje studio w domu, wiadomo, kosmetyki kosmetykami, bo większość wiadomo, że w dużych kanałów dostaje te kosmetyki, ale mimo wszystko wkłada mnóstwo pracy w produkcję filmu, a później ten filmik jest oglądany, no wiecie, no jest oglądany, ale tak naprawdę oczekuje się czegoś więcej, tak, bo się włożyło w to dużo pracy, a niestety no vlogi, czy też jakieś tam produkcje z wyjazdów, czy z jakichś innych takich rzeczy wygrywają, a takie rzeczy kosmetyczne gdzieś tam się mniej sprzedają, nazwę to sprzedawaniem. Ale tak wiecie, to jest taka metafora. Więc tak, no więc niestety to jest smutne i tutaj przyznaję rację właśnie Zmalowanej i ja się nie dziwię, że takie dziewczyny tracą zapał i, i w ogóle pasję do tego wszystkiego, skoro, skoro jest tego mało. I ja tutaj chciałam Wam coś powiedzieć, ale jednak nie powiem właśnie, żeby Was zachęcić chociaż troszeczkę do oglądania tych moich testów makia- podkładowych. Ja wiem, że one są takie długie, ale baczcie na to, że tam są trzy testy. Na razie nagry-, nagrałam w sumie jedną całą część, już sobie przerobiłam i teraz dwa podkłady już przetestowałam następne i jeszcze został mi jeden i będzie kolejna część, także trzy podkłady, ale później chyba będę starała się robić po dwa, bo później mam Bielendę dwa razy, później mam, co ja w ogóle tutaj mam? Później już chyba nie mam parami, mam chyba tylko, jeszcze mam chyba Rimmela bodajże, więc chyba tutaj później Liren A A zrobię i tak dalej, i tak dalej, także o, z... Ja z Rimmela mam więcej, raz, dwa, trzy, albo trzy też właśnie, także, e, także Wam, e, no będę się starała tak, wiecie, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie było jakoś mega e, za długie, bo teraz wyjdą naprawdę długie te testy, ale mówię, to są trzy produkty, trzy testy, trzy różne testy, więc ja chciałabym też, żebyście miały taki fajny obraz e, i wszystko opisane, także Was bardzo zachęcam, krótko zwięźle na temat, bo idziemy Ignasia kąpać, bo już jest e, przed ósmą, także słuchajcie, no oglądajcie, oglądajcie, ja mam do Was taką prośbę i nie, nie mówię w swoim, tylko w swoim imieniu, ale w imieniu też innych dziewczyn, eee, no bo mówię, bo one wkładają bardzo dużo serca, bardzo dużo pracy, to jest naprawdę bardzo dużo pracy zrobić taki filmik makijażowy, później go przerobić i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jak ktoś się zajmuje tym profesjonalnie, to wiecie, te wszystkie światła, ustawienia, bla, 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 to naprawdę tego jest mnóstwo, więc no, wspierajcie dziewczyny, wspierajcie dziewczyny wyświetleniem, kciukiem, tak, kciuki, tak, albo też komentarzem, wystarczy serduszko w komentarzu, cokolwiek, żeby po prostu było widać, że jesteście. No, u mnie też zachęcam Was do, i do subskrypcji, i do komentowania, żebyście po prostu pokazały, że jesteście, bo dostaję od Was głosy, że nigdy nie komentujecie, nie dajecie o sobie znać, ale że oglądacie, jesteście. Jesteście, dajcie o tym znać, żebyśmy po prostu wiedziały. To jest naprawdę mega, mega miłe. Dobra, kochani, my byliśmy w ogóle na sałatce, na pizzy z rodzicami, wróciliśmy teraz szybciutko mycie, ogarnianie, inhalowanie, ściąganie katarów, czyli takie, wiecie, po prostu życie, życie, life, life, life. No i chcemy obejrzeć dzisiaj sobie film Zodiak, trzy godziny ponad, więc chcemy zacząć jak najszybciej. Ignaś nadal jest bez drzemek, tydzień mija, jutro chyba, jak jesteśmy bez drzemek. Wstaję tak pomiędzy siódmą czterdzieści a ósmą czterdzieści, raz się zdarzyło później, ale to Wam mówiłam, bo nie spał w nocy, ale raczej dzisiaj wstał siódma czterdzieści, jechaliśmy do miasta, to w ogóle był taki Armagedon, zapomnieliśmy całkiem, a on po prostu ledwo wsiadł do auta już. Masakra, to była taka walka, serio, te dziesięć minut to była taka walka, żeby on nie zasnął z powrotem już luz, bo wiedzieliśmy, ja całkowicie zapomniałam, że może zasnąć nam w aucie. I już później, wiecie, przygotowałam się, telefon, Bing i w ogóle i rozmawiałam z nim, także jakoś to zleciało, dobrze, że mamy blisko. No, więc jesteśmy bez drzemki i tak przed dwudziestą się kąpiemy, ogarniamy i dwudziesta jest spanie, tak maksymalnie dwudziesta dziesięć, więc no na razie póki co jest spoko, oby tak zostało, że wstaje koło tej ósmej, idzie o ósmej i może być jakoś ten dzień leci, chociaż czasami się dłuży, jak jesteśmy razem w weekend, no to spoko, gorzej jak właśnie jestem sama. Ale tak powoli tak czuję troszkę, że się przyzwyczajam. <laughs> Mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie coraz lepiej, że nie przyjdzie żaden kryzys, chociaż Chociaż nie nastawiam się tak jakoś super pozytywnie, wow, bo podejrzewam, że jakiś kryzys na pewno przyjdzie. No, dobra, kochani, lecę, lecę, idę to wszystko zmywać, bo zawsze chcę być ja już ogarnięta, jak, jak Ignacego idziemy myć, że wiecie, tutaj tylko go usypiam, kładę i wychodzę i jestem już, wiecie, zmyta, naszykowana i tak dalej. Jesteśmy całe szczęście po kolacji, bo zjedliśmy sałatkę i co? No i tyle, to tyle dobrze, mamy jedno szykowanie mniej. No i mówię, tylko zmyć się, pielęgnację nałożyć, i co?
A z Wami się może jutro widzę.
Jutro Wam pokażę w ogóle, co, co ubiorę, bo mam nową kiecę i może Wam pokażę właśnie całą, całą stylówę. No, także dzisiaj lecę, dobranoc, buziaczki i do jutra.
O, słuchajcie, to jest kiecucha, mój nowy nabytek. Odkupiony wprawdzie, ale jakże piękny, słuchajcie, zaraz Wam pokażę, pokażę przodem, jaki ona ma wzór, ale jest przepiękna. Słuchajcie, tak pod piersiami ładnie łapana. Dekolt miała dosyć mocny, więc troszeczkę go zszyłam. Rękawki, o, jest piękna po prostu. O, zobaczcie, taki się kolor prezentuje, przepiękny, taki mm, zgnity zielony, super, naprawdę wygląda pięknie. Bardzo, bardzo mi się podoba. O, piękne, ciężko mi tutaj ją zaprezentować, ale o, zobaczcie. Mega na guziczki, o. A słuchajcie, odkupiłam ją za grosze tak naprawdę, trzydzieści złotych od Sylwii z Instagrama. Ja już kiedyś odkupowałam od niej dżinsy, nie wiem, czy kojarzycie, jak oglądacie vlogi. No i właśnie Sylwia też wystawiła ostatnio ciuszki na sprzedaż i proszę bardzo, przepiękne. Po prostu jestem tak, tak z niej zadowolona, że o, śliczna jest. A jeszcze co dodam? Aha, w opisie dam Wam link do konta Sylwii, bo ona bardzo często wystawia jakieś ciuchy na sprzedaż, więc możecie sobie zaglądać. Także super. Przepiękna, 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 przepiękna. Chyba jeszcze nigdy nie byłam tak zadowolona z rzeczy odkupionej, jak jestem zadowolona z tej kiecuchy. Jest śliczna.